Piosenka o mej mamie dla mamy śpiewam dziś, bo z mamą mam tak fajnie, jak chyba nie ma nikt. Choć pracującym mamom na oku czasu brak. U mamy nie tak samo, bo mimo wielu spraw mama zawsze ma czas dla mnie i zawsze ma uśmiech. Świat słoneczny jest przy mamie, tej dobrej mej wróżce. Kiedy jakieś mam kłopoty, czy szkolne, czy inne, mama pierwsza już wie o tym i pierwsza jest przy mnie. Czułe słowa mam pod ręką, wciąż je w uszach mam. Moja droga, moja piękna i najlepsza z mam. Za to, że już taka jesteś dziecięcym zachwytem. Mamo, daję ci me serce w piosence ukryte. Ja mamie mówię wszystko, jak przyjaciółce mej, a mamy mojej bliskość oddala troski złej, aż czas się nam przeplata wieczorem, rano wciąż. Aż się dosa na to mój tato, mamy mąż. Mama zawsze ma czas dla mnie i zawsze ma uśmiech. Świat słoneczny jest przy mamie, tej dobrej mej wróżce. Kiedy jakieś mam kłopoty, czy szkolne, czy inne, mama pierwsza już wie o tym i pierwsza jest przy mnie. Czułe słowa mam pod ręką, wciąż je w uszach mam. Moja droga, moja piękna i najlepsza z mam. Za to, że już taka jesteś dziecięcym zachwytem. Mamo, daję ci me serce w piosence ukryte. Co to za ogrodnik? Posiał kwiatów tyle. Tulipany i kaczeńce, bratki i żonkile. To wiosna, to wiosna, Zielona wiosna, razem z deszczem, ciepłym deszczem kwiaty nam przyniosła. Razem z deszczem, ciepłym deszczem kwiaty nam przyniosła. Spytaj więc bociana i spytaj skowronka, kto te kwiaty kolorowe posadził na łąkach. To wiosna, to wiosna, zielona wiosna. Razem z deszczem, ciepłym deszczem kwiaty nam przyniosła. Razem z deszczem, ciepłym deszczem kwiaty nam przyniosła. A może to wróżka, co wszystko czaruje, drzewa, łąki i ogrody kwiatami maluje. To wiosna, to wiosna, zielona wiosna. Razem z deszczem, ciepłym deszczem kwiaty nam przyniosła. Razem z deszczem, ciepłym deszczem kwiaty nam przyniosła.
My dear, dear mommy, let me kiss your face. I want you to be happy today and all days. Hello, Mommy. Hello, Daddy. Mommy, Daddy, I love you all. Hello, sister. Hello, brother. Sister, brother, I love you all. Hello, Grandma. Hello, Grandpa. Grandma, Grandma, I love you all.
Do mnie inną, zawsze tą samą. I żeby nie wiem, co się stało, mama zostanie mamą.
Mama krząta się w kuchni od rana, myśli wciąż o niebieskich migdałach. Gdy pytamy, co ugotowała, i dla was piecze mas hipopotama. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Krąży myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zbiera kwiaty i sól sypie do herbaty. Mama niezwykła kucharka, krokodyla wrzuciła do garnka. Krasnoludek wpadł do sałat, a w piecu piecze się zegarek taty. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Krąży myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zbiera kwiaty i sól sypie do herbaty.
Krokodyl, co
uciekł z podwórka, w przedpokoju chciał zjeść krasnoludka. Choć zegarek czuje się fatalnie, to obiad bardzo dziś.
Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Krąży myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zbiera kwiaty i sól sypie do herbaty.
Mórz. Czasem z wieczora albo z rana, bo tato, nasz tato, to kumpel na lato i w każdą inną porę dnia. I właśnie my za to kochamy cię, tato, i kocha cię rodzinka swa. Cza, cza, cza.
Tata umie zrobić wszystko. To są rzeczy niesłychane. Wie, jak z deski zrobić półkę, ponaprawia wszystkie krany.
Zrobi wiatrak i samolot, umie. Zapnij mi guziki, mamo, wciągnij mi buciki, mamo, zawiąż sznurowadło, mamo, podnieś, bo coś spadło. Mamo, podaj mi łyżeczkę, mamo, popraw poduszeczkę. We dnie, w nocy, wieczór, rano, ciągle tylko pomóż, mamo. Za to beczeć umie sam, znasz takiego, bo ja znam.
Jestem zakochany w mojej mamie. Jestem zakochany w mojej mamie. Jestem zakochany w mojej mamie. I myślę, że ona o tym wie. Jestem zakochany w mojej mamie. Jestem zakochany w mojej mamie. Jestem zakochany w mojej mamie. I myślę, że ona o tym wie. Bywa czasem, że mama gniewa się.
Przygotować. Właśnie dzieci poszły po prezenty. Cały tydzień pracowały, żeby wręczyć dzisiaj mamie i tacie. A państwo możecie się już pomaleńku rozejść. Tam kiełbaski już bardzo czekają. Moje panie już prawie uwędzone. Także życzę miłej zabawy.
Dla pana ile losów? 5? 5 razy 5, 20. Wybierz sobie, chodź.
2 tygodnie potem do mojego starszego syna narzeczonym dziadek zmarł wczoraj ojciec. I znowu jestem bez samochodu, bo ten samochód dziecku dałam, no bo przecież no nie jeździ.
Tak, przepraszam, mam to woła. Dziękujemy bardzo. Teraz dzieci podejdą.